3 sierpnia, niedziela, analiza weekendowa indeksów giełdowych. Z racji tego, że skończyliśmy w ubiegłym tygodniu, w czwartek miesiąc, więc również mały rzut oka na wykres miesięczny. Jak widzimy, ostatni miesiąc to jest biała, wzrostowa świeca z delikatnym, ale dość wyraźnym górnym cieniem, blokująca tutaj wyjście poza strefę, o której już wielokrotnie powtarzałem, a więc strefa wynikająca tutaj z tych wszystkich punktów, a co ważniejsze, to jest strefa równoległa, można powiedzieć, poprowadzona przez ten szczyt do tej strefy poprowadzonej przez te dwa dołki na, powiedzmy, na tym samym poziomie. A więc mamy taką, nazwijmy to, konsolidację między poziomami około 3000 i około 1300. Nasze podstawowe założenie od wielu, wielu, wielu tygodni było takie, że rynek będzie miał problem z wybiciem tej strefy. W ubiegłym tygodniu mówiłem, że możliwe jest dotknięcie, dojście do poziomów 3000 punktów. No zabrakło tam około 10 punktów. To jest najmniej istotny element, ale patrząc już na wykres tygodniowy, widzimy, że mamy w tej chwili, można powiedzieć, takie pierwsze poważniejsze zagrożenie dla wzrostów, bo tu musimy sobie zdawać sprawę, jesteśmy w trendzie wzrostowym średnio długoterminowym, można powiedzieć, i krótkoterminowym, więc to na razie to, co się tu wydarzyło, czyli wyrysowanie gwiazdy wieczornej, jest oczywiście silnym wskazaniem na możliwość odwrócenia trendu, ale w tym, nazwijmy już chociażby średnim terminie, to może z tego wyniknąć korekta. No tego tak do końca chyba nie wie nikt. No może nie wiem, <laughs> może są tacy, co wiedzą, ale na pewno nie wśród nas, drobnych inwestorów. A więc mamy gwiazdę wieczorną, tak jak powiedziałem, jak już też wielokrotnie powtarzałem, właściwie każda formacja powinna być potwierdzona, aczkolwiek za chwilę wskażę na aspekty, które już w pewnym sensie pokazują powagę tej gwiazdy wieczornej. No i cóż, no mamy tą strefę 2 tam, załóżmy tak w cudzysłowie mówiąc 2950, więc naprawdę tutaj mogło się skończyć coś na dłuższy, dłuższy okres czasu. Tym bardziej, że mamy teraz miesiąc sierpień, wrzesień, to są wiadomo jak na giełdach najczęściej takie jedne z gorszych miesięcy.
I w związku z tym całkiem możliwe jest tutaj wyjście, znaczy się kontynuacja tego spadku, ale tak jak powiedziałem, no na ten moment no jest to ruch, który na pewno już widać jest jakąś korektą, ale pytanie, co z tego wyniknie. To, że może być coś większego, to przejdźmy do wykresu dziennego. Nawet nie wynika tu z wykresu dziennego, bo zobaczmy, mamy jeśli chodzi o indeks WIG20, to mamy coś w rodzaju potrójnego szczytu. Tutaj zarówno w cenach zamknięcia, jak i w cenach maksymalnych mamy trzy szczyty, każdy na nieco wyższym poziomie. Mamy teraz wybicie takiej linii szyi, nazwijmy to tego potrójnego szczytu i sam fakt wielkości tej formacji no powinien nas sprowadzić tutaj na niższe poziomy, co najmniej tam w te rejony 2850, gdzie mamy znowu strefę, bardzo ważną strefę wsparcia tego, nazwijmy, przedostatniego swingu wzrostowego, tak? Szczyt tutaj. No wiadomo, że cena w trendzie porusza się schodząc albo do szczytu poprzedniego swingu, albo gdzieś do podstawy jego. Oczywiście ktoś może zaraz powiedzieć, że jest zniesienie 50%, to będzie w połowie. Tak, ale no to wtedy trzeba, że tak powiem, uwzględniać jeszcze poszczególne, że tak powiem, etapy, fale w różnych, że tak powiem, interwałach czasowych. Ale no to nie ma w tej chwili znaczenia. Najważniejszym tutaj jest to, że mamy dojście do tej strefy, zbliżamy się i ta strefa moim zdaniem no, powinna być testowana. Jak widzimy również to, co zwracam uwagę, chociaż tutaj mam pewne obiekcje, bo każdy indeks czy kontrakty wygląda inaczej. Chodzi mi tutaj o tą tutaj konsolidację. My na indeksie WIG20 mamy tutaj tą korektę zakończoną. Tu już jest wyższy dołek i tu jest wyższy dołek. I patrząc tymi aspektami, to mamy znowu jakąś pierwszą, drugą, pierwszą, drugą, trzecią. Więc teraz naprawdę nie położyłbym, znaczy się nie, inaczej. Jest tutaj dość spore prawdopodobieństwo odwracania trendu. Jest tak, na pewno bym tego nie lekceważył, ale głowy na pieniek, jak to się mówi, bym nie położył z racji tego właśnie tutaj rozbijania tych fal. Do tego dochodzi ta sprawa, że jeśli chodzi o indeks WIG szerokiego rynku, co zresztą wszyscy pamiętamy, ale za chwilę i tak zobaczymy, tu mamy najniższy dołek.
Czyli tu jest jak gdyby koniec korekty. A jak spojrzymy na kontrakty, no to mamy jeszcze inaczej, bo mamy tutaj najmniejszy dołek. Więc to są takie rzeczy, aspekty, jeśli chodzi teraz o wyrysowanie fal, no to pytanie, czego kto się trzyma, to mu tak to wyjdzie. Dlatego też uważam, że pierwszą ważną strefą jest strefa 2850. No i jeśli mówimy o średnim terminie, no to potem kolejna strefa 2680. I na ten moment no jest tutaj możliwość duża, że właśnie rozpoczynamy coś większego. I żeby jeszcze ten obraz dopełnić, to wyjątkowo dzisiaj jeszcze wskażę coś na wykresie intra. Tu co prawda mówimy w tym konkretnym przykładzie wykresu mówimy o kontraktach, ale jeśli chodzi o ten ruch tutaj, który nas interesuje, to on jest, można powiedzieć, bardzo, bardzo tożsamy z tym, co na samym indeksie WIG20 się rysuje. Moim zdaniem mamy tutaj do czynienia z falą pierwsza, druga, trzecia, czwarta, pędząca, piąta, czyli mamy falę pierwszą, mamy falę drugą A, B, C, mamy falę trzecią, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, mamy znowu A, B, C nieregularną, czyli zmienność korekt jest. No i tu jesteśmy w fali w tym wypadku pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Wynikałoby z tego, że powinniśmy tutaj mieć co najmniej jeden dołek. Oczywiście, teraz pytanie, czy tak jest na pewno, bo żeby nie było tak fajnie i jednoznacznie, to ktoś może powiedzieć tak, mamy falę pierwszą, tu się kończącą, nie tu, że tu jest czwarta pędząca, tylko tu się tu kończy. Potem mamy falę drugą, mamy falę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą. Innymi słowy mamy A, B i C. Jak to ostatecznie będzie, dlatego to się okaże. Ja zawsze powtarzałem, że no, wydaje mi się, że Elliott nie jest narzędziem na tyle dobrym, żeby bawić się to, bo że można rozrysowywać, a potem, bo coś tam się stało i schemat do kosza, no to właśnie tylko potwierdza to, że oparcie się bardzo mocne na falach, no nie jest moim zdaniem dobrym rozwiązaniem. Ja zawsze powtarzam, ja traktuję to jako taka praktyczne spojrzenie na Elliotta i dlatego też dostrzegam tu możliwość utworzenia się impulsu wyższego rzędu pełnego, czyli jeszcze raz przypomnę, pierwsza, druga, trzecia, czwarta nieregularna i tu jesteśmy w piątej. No oczywiście, nawet gdyby tak się miało stać, że tutaj byłby jeszcze dołek, to my nie wiemy, czy rynek od razu ruszy do kontry, do korekty tego całego impulsu, czy jednak tu będzie następowało jakieś rozbicie, czyli na przykład, że mamy pierwszą, drugą i tu jest znowu pierwsza, druga i tu rozpoczyna się trzecia. Tego nie wiemy, przy silnych spadkach tak to może wyglądać, ale gdzieś tutaj jest możliwość, że zakończy się impuls, ale co ważniejsze z tego wypływa, że wtedy jeszcze bardziej, no patrząc na ten wykres, no jeszcze poważniej musimy podchodzić do tego, że ta gwiazda wieczorna na wykresie tygodniowym, no jest, ma swoje, że tak powiem, niesie za sobą naprawdę zagrożenie odwracania, co najmniej w jakimś tam średnim terminie kilku, kilkunastu tygodni trendu. I to naprawdę warto brać pod uwagę. Dobrze, przejdźmy teraz do indeksu szerokiego rynku, do WIG-u. No tutaj, jeśli chodzi o wykres miesięczny, sytuacja podobna. Otwarcie teraz mamy gdzieś tutaj poniżej tego, właśnie nie lubię, bo nawet jak powstanie jakaś czarna świeca, trudno powiedzieć, czy to jest faktycznie wymiar objęcia, taki związany z objęciem bessy, czy jednak coś innego, no bo pozostaje ta luka. Ale jak widzimy, ostatnia świeca jest no wzrostowa, z tym, że no znowu, no to nam tylko sugeruje, że trend może być kontynuowany, że jeszcze nie mamy tutaj miesięcznego sygnału odwracania, tak? Ale wystarczy spojrzeć na, nazwijmy, wcześniejsze i tu też była taka świeca, też taki cień, poszła dość silna korekta. Tu też była świeca, delikatny cień, poszła mocna korekta. Tu też była świeca, potem spadek i mocna korekta, więc to, że w tej chwili nie ma, to nie znaczy, że nie dochodzi już do odwracania. Kolejne spojrzenie to wykres tygodniowy. No tu można powiedzieć to samo, czyli że mamy gwiazdę wieczorną, potrzeba do niej jakiegoś, nazwijmy to, potwierdzenia, ale widzimy, że w tym takim, nazwijmy, no, moim oznaczeniu fal, no, ma to sens, że tutaj gdzieś faktycznie może być koniec, co najmniej tego impulsu, nazwijmy swingu, tworzącego ten trójkąt rozszerzający się od tam października 2022 roku, a więc prawie trzyletni ruch wzrostowy ma szansę tutaj się zakończyć. Jeśli chodzi o wykres dzienny, no to tutaj mamy inną sytuację. Tu nie mieliśmy nowego szczytu, jeśli chodzi o ceny maksymalne. Jeśli chodzi o ceny zamknięcia, to tutaj był szczyt, bo tu mieliśmy końcóweczkę 600, dobrze widzę, 690, tak? A tutaj nie, a tak, a tutaj mamy ojejku, źle spojrzałem, bo to ceny zamknięcia, max zamknięcia, close. Close tutaj mamy, no tak, 108 690, a tutaj mamy close 108 890, czyli ten wyższy szczyt tu jest, ale w cenach maksymalnych możemy powiedzieć, że utworzyła nam się tutaj korona. Taka typowa, bo zobaczmy, mamy przejście, korekta, wyjście na szczyt, wybicie, zejście poniżej ostatniego dołka i dojście do strefy na koronę bez wybicia szczytu. Teraz zostaje realizowana, czyli znowu widać, że Na indeksie WIG widać, że utrzymanie tej strefy tutaj poprzedniego szczytu będzie niezmiernie, no raczej trudne, bo no zasięg chociażby tej korony, tej, czy jak ktoś woli, się uprze, no głowy z ramionami, ale dla mnie to jest zawsze korona, ponieważ mamy tutaj ten niższy dołek, ale to już pomijajmy ten fakt. No widać z niego, że zasięg powinien nam zaowocować co najmniej wyraźnym naruszeniem tej strefy tutaj wsparcia. W związku z tym no, jest duże, duże prawdopodobieństwo. I to, co mówiłem wcześniej, tu mamy ten dołek niższy. Na WIG-u 20 tu był najniższy, a na WIG-u jest tu najniższy. Ale powtórzę, a na kontraktach był tu. Więc to są te niuanse. I tu znowu, jeżeli tak spojrzymy, no to mamy falę pierwszą, mamy falę drugą, mamy falę trzecią, mamy jakąś falę czwartą, co prawda mniejsza niż ten, i mamy falę piątą, czyli wykończenie impulsu całego po tej korekcie i w związku z tym tutaj jak najbardziej no, jest również możliwość rozpatrywania. Poza tym, jeżeli weźmiemy tutaj od tego dołka, to przypominam, pierwsza, druga i teraz znowu niepewność, tak, bo czy tu jest druga pędząca, czy jednak jest pierwsza, druga i wtedy pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, koniec trzeciej, czwarta i piąta. Koniec całego impulsu od poziomu 83 tysięcy punktów. W związku z tym naprawdę nie lekceważyłbym tego, co się zadziało. To może oznaczać koniec wzrostów na dłuższy okres czasu. Wejście w fazę silnej korekty. Nie chcę na razie, że tak powiem, panikować i mówić, że wejście naprawdę bessy, dużej bessy. Chociaż pamiętajmy o tym, co już pokazywałem tydzień temu, jak wyglądają wykresy wieloletnie. A elementem jeszcze takim dodatkowym, niezwiązanym bezpośrednio z naszym rynkiem, jest to, co prezentuje sobą DAX, do którego za chwilę pewno dojdziemy. No tam ewidentnie pokazuje, że w Europie no jest duże prawdopodobieństwo właśnie tego, że być może następuje tutaj odwrócenie. Dobrze, ale jedźmy dalej z naszymi. mWIG. Na mWIG-u mamy takie doji na wykresie miesięcznym. No i co najważniejsze, tutaj warto zwrócić uwagę, że mamy niewiele, jak to się mówi, mały kłak, ale wyższy szczyt. No i takie doji, które jest przygotowaniem do możliwości utworzenia chociażby na przykład gwiazdy wieczornej na wykresie miesięcznym. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, mamy wyjście tutaj na szczyt, mamy tutaj gwiazdę wieczorną. Jak spojrzymy tutaj na ten cały wykres, mamy pierwszą, mamy drugą, mamy pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli fala, przepraszam, mamy pierwsza, druga, tutaj cała piątka, czyli czwórka na dół, no i teraz by wynikało, że to by była piąta fala. Tu znowu najważniejszym takim tym strefowym pojęciem jest oczywiście poziom 7500. No jego wybicie raczej już nie powstrzyma i będzie to świadczyło na mocną niekorzyść dla byków. Jeśli chodzi o wykres dzienny, no to tutaj, no tak jak mówiłem, no można się doliczyć ewentualnie. No, mamy to wyjście tutaj na nowy szczyt, takie minimalne. To wszystko idealnie wpisuje się w układ podwójnego szczytu, także moim zdaniem bardzo mocno jest zagrożona tutaj strefa tego dołka między dwoma szczytami, a jego wybicie to już sam zasięg pokazuje, że schodzimy na kolejne niższe poziomy do 70 czy nawet poniżej 70 tysięcy, więc tutaj poważnie jest już <clears throat> zagrożony wzrost. Dodatkowo jeszcze, no, jeśli chodzi o wykres dzienny, mamy te dwa poziomy dołków, jak gdyby na takim zbliżonym, dwa poziomy, dwa dołki na zbliżonym poziomie. No i jest tutaj wybicie, nawet nie wiem, czy nie jest jakąś tam minimalną luką, bo 68,45, a maksimum tutaj jest 68,07, czyli z minimalną nawet luką cenową. I ostatni z naszych indeksów, tutaj polskich, SBIG. Na SBIG-u również miesiąc zakończony świecą wzrostową z wyraźnym cieniem na tej górnej granicy. Patrząc teraz na wykres tygodniowy, no to widzimy, że mamy tutaj wyjście znowu na nowy szczyt, czyli jak gdyby no to, co powtarzałem już jakiś czas temu, że no brakowało mi tej koncepcji, gdzie pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czwarta i piąta powinna mieć miejsce, no i miała miejsce. Mamy dojście do górnego ograniczenia, mamy teraz na wykresie tygodniowym objęcie bessy, a więc no to nie są takie, że tak powiem, rzeczy, które można lekceważyć, ale zwracam uwagę, po pierwsze musimy dostać potwierdzenie. Według mojej, jak to się mówi, według mojego doświadczenia, no, mającego parę dobrych lat, To jest to taki, bym powiedział, wymóg, bez którego naprawdę nie warto rzucać słów na wiatr. Zobaczmy, tu mieliśmy bardzo silną gwiazdę wieczorną i nic z niej nie wyszło. I ona tak de facto została zanegowana. Dlatego też mówię, potwierdzenie jest istotne, jeśli chodzi o formacje świecowe. No i patrząc teraz na wykres dzienny SWIG-u, no to mamy tutaj wyjście jakieś na nowy szczyt. Pytanie, czy tutaj teraz falowo można by było uznać, że mamy tu pierwsza, druga, jakaś trzecia, no to tak, ale taki klin końcowy, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. W klinie mamy możliwość wyjścia. Widzimy, że już tutaj, jeśli chodzi o poziom szczytu, jest wybity. No i tutaj należy się spodziewać teraz ruchu w kierunku 28 tysięcy punktów. Spójrzmy teraz na dwa pozostałe indeksy, które zawsze omawiamy, a więc DAX i S&P. Najpierw DAX. No i tutaj oczywiście, korzystając, że akurat mamy ten wykres miesięczny również chcę przedstawiać, to przypomnę to, co mówiłem już tydzień temu, że jeśli się tak przyjrzymy, no to widzimy, że mamy nie tylko tutaj do czynienia z piątką, bo tutaj zobaczmy, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, czyli nie tylko z piątką od 2020 roku, ale tu jest też duża możliwość, że mamy do czynienia z falą piątą od kilkudziesięciu lat. Nie, to nie chodzi o to, żeby przestraszyć czy coś w tym stylu, ale no nie lekceważyłbym, co najmniej w tym znaczeniu, że tu naprawdę ma szansę powstać silny, silny spadek, tak? Widać to tutaj wyraźnie. I teraz jeśli chodzi o wykres miesięczny, no to mamy tutaj szpulkę. Znowu kolejny górny cień, a więc tu widać, że coś się powoli, powoli, no brakuje pary. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres tygodniowy, no to widzimy, że potem tutaj, jak to się mówi, po tej korekcie mamy wyjście, po tutaj utworzenie takiego podwójnego szczytu. Duża biała świeca obejmująca właściwie korpusy poprzednich 4 tygodni. No, można powiedzieć takie dość silne objęcie bessy po takim, no z tym luką tu cenową, ale też ala objęciu bessy na tym szczycie. No, moim zdaniem to jest 90% na to, że ten dołek zostanie wybity i będziemy spadać dalej. A potwierdzeniem jeszcze dla takiego dużego kalibru prawdopodobieństwa, jaki tu podałem, że wybijemy ten dołek, za chwilę będzie jeszcze wskazanie na wykres dzienny, ale zanim jeszcze wykres dzienny, no to pamiętajmy, że tutaj mówimy jeszcze raz, przypomnę, o bardzo prawdopodobnym zakończeniu fali piątej i dobra, nie patrzmy na te dziesięciolecia, spójrzmy tylko na te ostatnie 5 lat, całych 5 lat. A więc tutaj naprawdę jest duże ryzyko, rośnie ryzyko potężnego ruchu w dół. No i teraz spójrzmy na wykres DAX od strony dziennej i to, co dla mnie jest istotne, na co już zwracałem uwagę, że mamy tutaj wyjście na szczyt, ale ta konsolidacja, że wybicie z tej konsolidacji, no to nie powinien być jakiś kapiszon. No i mamy tutaj jakie wybicie? Luka cenowa i duża spadkowa świeca. Fakt, że zatrzymała ona się teraz, doszła do strefy tego jak gdyby poprzedniego większego swingu, no i siłą rzeczy tu się zatrzymała, ale to nie znaczy, że ona dalej nie będzie kontynuowana. Moim zdaniem może być jakaś próba retestu tych tutaj tej strefy 2400, ale na razie, na ten moment powiedziałbym, że nawet gdyby do niej doszło, to dojście tu w rejony 24 tysiące to jest maksimum, na co będzie można liczyć, jeżeli dojdzie w ogóle do tej korekty teraz. No bo pytanie, jakie nastroje, jakie to pamiętajmy, że to już był ta sesja, ostatnia sesja, jaka miała miejsce w piątek, to była sesja nowego miesiąca. No to no ta ewentualność jakiegoś próby odwrócenia czy wejścia w korektę po tym dynamicznym spadku, po tym przestraszeniu ludzi, no jest możliwa, ale wcale nie musi mieć miejsca. I sugerując się tylko i wyłącznie wykresem, no to zanosiłoby się tutaj na naprawdę dalszy ruch. A teraz biorąc pod uwagę, że nie mamy tutaj drugiej pędzącej, bo ja głowy nie postawię na to, ale mocno prawdopodobny. Mamy pierwsza, druga, pierwsza, druga, trzecia, czwarta pędząca, piąta, czyli koniec trzeciej, czwarta i piąta. Czyli co? Od 2020 bardzo prawdopodobny koniec, przypieczętowany tym tutaj przez ostatnie miesiące, też koniec impulsu fali piątej. To wybicie moim zdaniem jest naprawdę kluczowe i przeważa bardzo mocno na stronę podażową i na to, że czeka nas tutaj najprawdopodobniej mocniejszy spadek. I na tej bazie również możemy patrzeć, że jednak ten DAX reprezentujący w jakiś sposób Europę, no, wskazuje też, że WIG20, no tą strefę tego szczytu, no będzie chciał raczej z dużym prawdopodobieństwem pokonać. I na koniec jeszcze S&P. Na S&P mamy również białą świecę z górnym cieniem, jeśli chodzi o wykres miesięczny, ale tak jak tu, no wszystko może nastąpić w tej chwili. Na wykresie tygodniowym mamy objęcie bessy. Uczulałem, że tu jest naprawdę duże prawdopodobieństwo, możliwość. Jeżeli spojrzymy na wykres tygodniowy, moglibyśmy się pokusić o wskazanie, że mamy tutaj do czynienia z tak zwaną całą piątką, tak? Czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. Jest tutaj taka opcja. Mówię, ja fale traktuję praktycznie, podchodzę i po prostu widzę w nich to pewne zagrożenie. Ale to, co dla mnie najistotniejsze, no w tej chwili zbliżamy się do strefy i moim zdaniem no, będzie ciężko utrzymać tą strefę. Moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo też, że ta objęcie bessy jednak zostanie potwierdzone. No i spójrzmy tutaj na wykres dzienny, który też nam dużo mówi, o którym już niejednokrotnie wskazywałem, że patrząc tutaj po tej największej korekcie, no jest wyraźnie pierwsza, druga, trzecia, czwarta pędząca, nie 1 do 1, ale pędząca i piąta, której również wskazywałem pierwsza, druga, trzecia i mówiłem jeszcze tu, że to najprawdopodobniej jest korekta, tylko odbyło się, że faktycznie to była korekta, tylko odbyło się to w ten sposób, że otwarcie sesji mieliśmy ustanawiające jak gdyby szczyt całej piątki tu odtąd i całej piątki tu odtąd i już był spadek. I teraz mamy piątkową lukę cenową i dalszy spadek. Oczywiście mamy dojście do strefy tej, której wskazywałem od kilku dni na blogu, że jest to ta pierwsza z ważniejszych stref na tych dwóch dołkach i samo dojście jak gdyby wyhamowało ten spadek, ale to, że wyhamowało, to jeszcze nic nie znaczy, tak? To jeszcze nic nie znaczy, bo tutaj mamy naprawdę możliwość odwracania. Oczywiście, jak widzimy, mamy zakres overbalance, więc może nastąpić ten w cudzysłowie cud, że nagle będzie przestraszenie, jakaś panika i odwracamy. Ale naprawdę zagrożenie na wszystkich indeksach płynie dość mocne, że jest możliwość odwracania. A teraz no, ktoś może sobie powiedzieć dzisiaj na przykład, że zmiana trendu, tak? Bo to różnie, wystarczy napisać, że no, czy powiedzieć, że zmiana trendu, no i ktoś może mieć rację, tylko zmiana trendu jakiego trendu? Tu, tego, nazwijmy day tradingowego, czy tego tam dziennego, czy może tego tygodniowego, a czy może tego miesięcznego i rocznego? No właśnie, to jest to. Tak jak gdzieś tam padło również, że no jest wisielec, jest zamknięcie poniżej korpusu wisielca i to już jest potwierdzenie. To nie jest żadne potwierdzenie, ponieważ no potwierdzeniem jest dopiero wybicie tego wisielca, a nie zejście poniżej korpusu. Ale to różnie można wszystko interpretować, natomiast Żeby mówić teraz i do czego zmierzałem, że może ktoś powiedzieć, że zobaczy i potem jak naprawdę faktycznie wyjdzie z tego BS-a, to powiem, no mówiłem. No można tak, może się raz na jakiś czas zawsze udać. Natomiast ja podchodzę do tego, że tak powiem, z pewnym spokojem, obiektywizmem. Mamy dużą szansę na odwracanie trendu, ale wskazania na razie mówią nam o tym, no skoro jesteśmy w tak długim trendzie wzrostowym, no to ciężko to jest na razie spojrzeć na to tak naprawdę jako korektę. A dopiero no musi być jakiś swing w dół, gdzie on dojdzie, w jaki sposób dojdzie, potem jakaś korekta, jeżeli mówimy o tym średnim terminie. Zobaczmy, czy coś tutaj jakoś tak spadało na wykresach, jeżeli mówimy o jakichś większych tam spadkach, czy następowały one bez żadnego, że tak powiem, bez żadnej korekty? No, najczęściej zawsze jest jakaś korekta. Tutaj może nie do końca, bo tutaj jest element podwójnego szczytu, tak? Tutaj mamy zejście korekta. No coś musi być zawsze, zejście korekta, tu nawet głęboka korekta. No to nie jest tak, że coś pionowo odpadnie, a jak coś pionowo odpadnie, no to najczęściej w jakimś tam czasie ten pion zostanie zlikwidowany. Zatem wszystkie indeksy moim zdaniem dają nam, wysyłają nam po tym zdarzeniu, nazwijmy to czwartkowo-piątkowym, czy tak jak u nas piątkowym, no wysyłają nam mocne ostrzeżenia, mocne ostrzeżenia.